Witam, ja jestem Konfigurus. Wcześniej wam pokazałem ścianę. Teraz bym wam chciał przedstawić kąt. Czyli zademonstruję, bo sobie pociągnąłem słupek. Oczekiwałem dalszej wyprawy. Zużyłem tylko dwie skrzynie pełne. Jeszcze mam tutaj trochę paliwa. Na powrót starczy. A propos, 370 dzień. No, to do domu mam 3817 metrów. No, to tyle przepłynąłem wodą. Tak. Teraz dla demonstracji zrobimy sobie kijek. Sobie zrobiłem kijek. Nie da się w tą budować. Da się tu. Plus ściana. To jest ta ściana, co tu jest. To jest ta sama ściana, co wam pokazywałem tam. To jest nowa ściana. Też nie da się budować w tą stronę. Obiekty niby tutaj są, co nie? Ale znikają po przybliżeniu. Też żeby zademonstrować? Nie mogę. Skąd? Sobie oznaczyłem. Dla... No, tak po prostu sobie w sumie oznaczyłem. Większego sensu nie ma to oznaczenie. Ale jest. Czy ja czasem nie uciąłem? Nie, nie uciąłem, dobra. A więc, ze względu na to, że startujemy gry tam, mogę powiedzieć wam, że Scrap Mechanic zaczyna się, jak zniszczymy oczywiście no, statek latający, statek pływający. Jak zniszczymy, jak się zniszczy, już tam rozpadniemy się, wyciągniemy z tego wraka, pójdziemy dalej do mechanika, no to rozpoczynamy od, w sumie mogę powiedzieć z pełną tym, pełną wiarą, pełną przekonaniem, iż zaczynamy od kurde, jakby to nazwać? Scrap Mechanic nie jest nieskończony, raz. Dwa, jest to wielka kwadratowa plansza. Trzy, wiem chyba, gdzie jest jeszcze inne ściany.
4. Zaczynamy od kąta świata i idziemy na skos. W sumie. Tak jak mówiłem, Scrap Mechanic nie jest nieskończony, tak jak w sumie chciałbym wierzyć. Jest dużo mniejszy niż Minecraft. A w tym momencie zawracam i... A w ogóle zobaczcie, jaka piękna łódź. Oświetlenie. Są zbiorniki do paliwa. Jedynka to są silniki, dwójka to reflektory przednie. No i tutaj mam radio, sobie rozrywka, coś takiego. Tyle sobie jeszcze Netflix leci. Tu mam jedzenie, żeby nie zdechnąć czasem, naboje. Tak płynąłem sobie, eksplorując świat i się dowiedziałem, że tam gdzie mieszkam, w miejscu mojego zamieszkania, tam obok mnie, dosłownie łódką podpłynąłem, są ci, co zostali porwani przez roboty. Niewolnicy. No, to sobie ich wymienię na minigana. <laughs> No to znalazłem i wam pokazuję, że dotarłem. Kąt świata. Zacząłem sobie serduszko. No. No to w sumie to tyle by było. Dziękuję wam bardzo i do następnego. Cześć.